I co, nie widać?
Nagrywam.
Dobrze jest? I jest pierwszy karpik zasiadki. Taki ma tutaj zdeformowaną płetwę. Nie wiem, od czego to jest. Tak jest mocno skrzywiona. Taki myślę, że z 5-6 kg. Ale się nie wyszalał. No kurde.
Wyłączę.
Nagrywasz? Taka rybka. Standardowo spod mostku. Jakieś 30 minut, 40 minut po jesiotrze, którego od razu wypuściłem z podbieraka. No ale pierwsza ryba zasiadki jest. Dopiero mamy czwartek wieczór. Jeszcze 3 dni przed nami. Czekamy na większe. Dobra. I jest pierwszy większy karpik zasiadki. Pełnołuski. Wziął na samą kulkę, bez żadnej PV-ki, bez nęcenia, po prostu rzuciłem po poprzedniej rybie. Tak na ślepo. I po 20 minutach był karpik. Myślę, że z 12, może 13 kilo. Ale fajny taki waleczny, pełnołuski. Może się uda zaprezentować. No spokojnie. Taka fajna, długa rybka. Na morwę standardowo. I wywozimy i czekamy dalej na kolejne rybki. Dopiero mamy piątek rano. Jeszcze 2 doby przed nami. Także myślę, że większe też padną.
O. 14,5 z workiem. Do 12,5 ma. Mata jednak była cięższa. No więc siemanko, witam Was w kolejnym filmie. Tym razem ponownie po dłuższej przerwie praktycznie od wiosny jestem w Krzekotowie razem z Rogerem. I tym razem zasiadka 3 doby od czwartku do niedzieli. Udało się jeszcze w czwartek przyjechać. Tylko niestety ja musiałem jeszcze do pracy jechać. Wczoraj przyjechaliśmy koło 12. Tylko rozłożyłem wędki, Roger został, ja pojechałem do pracy. I tam wieczorem przyjechałem i Roger już miał jednego karpika. Potem ja złowiłem jeszcze w nocy w sumie 3 karpie i jednego jesiotra. Jednego wypuściłem od razu pod podbieraka, był całkiem malutki. A te dwa nagrałem, to zaraz wam to pokażę. I jesiotr też taki, myślę, że z 8 kg też go nie nagrywałem, tylko od razu do wody poszedł. No i mamy dzisiaj piątek, muszę niestety zaraz znowu zawijać do pracy. Dopiero w sobotę i niedzielę będziemy cały dzień. No ale jak na razie już rybki się pojawiły, także jest fajnie. Szkoda tylko, że takie małe, no ale mam nadzieję, że potem będą też większe. I widzimy się za chwilkę. Dobra, jest git, nie? I chciałem wam opowiedzieć trochę o taktyce, bo przyjechałem w sumie jakieś tam godzinę, półtorej temu z pracy. Szybkie pompowanie pontonu, bo łódka nam się rozładowuje, bo Roger ma właśnie nową łódkę, znaczy kupił używkę i baterie są słabe, więc pompowaliśmy szybko ponton. Szybka przewózka wszystkich zestawów. Rozpaliliśmy ognisko i właśnie chwilę siedzimy, chciałem wam opowiedzieć i wtedy rolada na lewej wędce, na tej najgrubej podnęconej. Nie wiem, ile zestawy były w wodzie, w pół godziny może. Na środkowej wędce też pikało, może albo leszcz siedzi, myślę, właśnie zaraz będę zwijał, albo jesiotr się bawi, nie? Ale na lewej ładna roladka i może będzie coś większego w końcu, bo wczorajsze takie małe karpiki to wkurzały w nocy tylko. Także mam nadzieję, że uda się wyholować i się zobaczymy z rybką. No i udało się wyholować, niestety walczył dzielnie, ale takie 7 kg. Normalnie tutaj mamy takie, jak łowimy z Stasiem zawsze kilka takich 8-9 kg, a reszta tak 12-13. Teraz z Rogerem mamy same takie siódemki niestety. No ale może przyjdą większe. Także jest taka siódemeczka, myślę, maksymalnie, może 8. No ale ważne, że biorą, co się dzieje. Jak będą większe, będzie fajnie. Teraz trzeba wywieźć. No i czekamy na kolejne branie. Tę środkową wędkę chyba też zwinę, bo co chwilę coś tam pika. Jakiś leszczyk się albo bawi, albo już może siedzi. No ale coś się dzieje. Wypuszczamy i czekamy.
Także podsumowując, byłem w piątek, czyli dzisiaj w pracy jeszcze od 14 do 22 wróciłem. Wszystkie zestawy na nowo wywieźliśmy. W międzyczasie jak byłem w pracy, Roger złowił chyba 3 karpy, nie? Czy 4?
4. Dzisiaj 3.
4 karpie. A, 3 karpie dzisiaj i jesiotra. Ale też wszystkie takie małe, jeden taki dwunastka, tak jak mój rano. Teraz wywieźliśmy wszystkie zestawy na nowo. Na jednym już się u mnie leż bawi prawdopodobnie. I na lewej była właśnie rolka. I kolejna siódemeczka, no ale czekamy na większe. Teraz sobie ognisko zrobiliśmy. Nie wiem, co widać. O.
Poka tu.
Trzeba będzie zjeść. I czekamy na rybki inne. No i jest kolejna rybka. Kolejny taki koło 8 kg. Tym razem typowo spod mostku. Ładnie pojechał, walczył. Myślałem, że będzie coś większego, ale standardowo na tej za dużo nie jest. Kolejna taka rybka. No, to samo wszystko, nie? Wszystkie takie 7-8 kg. Niestety, no ale czekamy na większe. No takie nawet blade, takie, nie? I nad ranem kolejna rybka. Kolejny ten sam z 7-8 kg. Tym razem spod mostku. A ten trochę może grubszy jest. Może z 9 ma. Tak cięższy jest, nabity bardziej, nie? No ale wszystko to samo. Jeszcze przed szóstą był kolejny karpi taki. Ten to miał z 4-5 kg, ale pełną łuska, ale już go teraz z podbieraka poszedł. No i czekamy na coś większego standardowo. Fotkę mi zrobię jeszcze. Teraz będę przewozić sobie zestawy przed wieczorem. Taki miksik kukurydza plus same takie duże kulki pomarańczowe mojej produkcji. Jeszcze zaleję to aromatem ananasowym. Jak wcześniej dawałem, to najpierw taką łopatkę gdzieś na zestaw. Dzisiaj rano dałem dwie takie. No i regularnie biorę jakieś tam małe karpiki, takie 4-6 kg, nie wiem skąd się takie dowieły, tak nigdy tak nie łowiliśmy. A niektóre nawet z podbieraka od razu wypuszczałem, bo szkoda je wyciągać, takie malutkie. Czekamy na coś większego cały czas. Na razie największy 12 kg. No ale tak też czasem bywa. I ogólnie po drugiej nocce standardowo, tak jak w poprzedniej, kilka takich karpi w przedziale 5 do 7 kg. Jeden nawet miał tak 4 kg. Niestety większego nic nie ma. A zmieniłem trochę taktykę, dałem same więcej kulek, mniej kukurydzy. Zostawię te same miejsca i czekamy na kolejne jakieś efekty. Tam chyba właśnie na mostku coś holują. Może tam coś mają też większego, no ale nie wiem. Próbujemy.
Mamy jakąś godzinę 15. W ciągu dnia były dwa kolejne karpie, jeden się spiął przed podbierakiem, a drugiego wypuściłem z podbieraka, bo miał tak w sumie jeden i drugi tak miał około 4-5 kg. Też nawet nie opłacało się go wyciągać. Nie wiem, skąd się tam wzięły, zawsze tak łowiliśmy od 7 do tych 12-13 kg. Teraz same takie 6, 7, 8 kg biorą. Nie wiem, czy to było jakieś zarybienie ostatnio, ale czekamy na większe. Jeden zestaw podnęciłem tak grubo samymi kulkami większymi. Na włosie dałem też dwie kulki, jedną 24, drugą 18 na długim włosie. Mam nadzieję, że to jakoś wyselekcjonuję te ryby. Na razie na tym zestawie nie było brania, na tych dwóch podstawych, gdzie były sama kukurydza i jedna kulka na włosie. To miałem te dwie czwórki. No i kombinujemy. Roger na razie bez ryby dzisiaj. Może pod wieczór coś będzie brało. No i przywożę sobie właśnie zestaw. Ten lewy, bo po tym karpiu rzuciłem tylko go w nęcone miejsce, ale stwierdziłem, że jednak od nowa podnęcę. Ale też tam jakoś tam w okolice 3, tak sobie wszystkie zestawy mam. No i będę czekał na jakieś większe rybki, może w końcu zaczną brać. Jeszcze doba przede mną. Może się uda coś wypracować ładnego. I przed chwilą sobie właśnie przeniosłem zestaw w woderach. Tam na prawo od mostku przy naszym brzegu. Podnęciłem kulkami krab. I tutaj wędeczkę dałem w wodzie, żeby właśnie żyłka nie haczyła w trzciny. Jak na razie cisza, cała woda stoi. Jest flauta, może pod wieczór zaczną brać. Mam nadzieję, że w końcu coś większego weźmie. I przed ostatnią nocką tylko przewieźliśmy jedną wędeczkę teraz. Rogera prawą tam na otwartą wodę pod marker. Jak na razie nadal cisza. Ogólnie się chłodno dosyć robi szybko. Już zachód słońca. No ale mamy, mam nadzieję, dobrze zestawy wywiezione. I coś się będzie działo w nocy.
Mam oto takiego karpia z 8 kg. No i go wypuszczamy.
Czekamy na większego jeszcze.
Ta na większego.
Czwarta godzina jest.
Na konia.
I ostatnia nocka przyniosła tylko Rogerowi jednego karpika, taki z 8-9 kg może. I mi na tym zestawie, co wynosiłem w woderach na kraba, jedno branie. I nie zaciąłem, bo podbiegłem do wędki, już było pusto. I tam jakieś 2 godziny później jesiotr, taki myślę też koło dyszki, podobny do tego pierwszego. No i nic więcej się nie działo, zaraz będziemy się pakować. I czekamy na kolejną jesienną zasiadkę. No już nic więcej się nie działo. Roger przed chwilą właśnie pojechał. Ja jeszcze mam trochę do spakowania. Resztki sprzętu. No i wpadło, nie wiem, z 15 karpi, ale wszystkie takie w przedziale 4, 9 kg, no i dwie takie dwunastki. I 3 jesiotry, plus jeszcze chyba 3 spinki. No więc ryby było dużo, ale niestety wszystkie małe. Tak też czasem bywa. Teraz czekam na kolejną zasiadkę. Na pewno za jakiś miesiąc pojadę na Niewieścin. Potem jeszcze w planach jest Tuszynek w listopadzie. Na początek października i połowa października zobaczymy. Jaka zasiadka pewnie też będzie, jeszcze nie wiem gdzie. Spontaniczna taka. No i tak to jest. Także zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, obejrzcie poprzednie filmy i widzimy się w kolejnym, na kolejnej wodzie.